Siemanko, moi mili widzowie, z tej strony WhiteWolf i dzisiaj witam was w... Tak, w grze o wyspie, znowu tej samej, która była <coughs> przed milionami lat, więc czekajcie, bo właśnie w tym momencie muszę zrobić reklamę. Dobra, widzowie, wracam do was po obejrzeniu wszystkich reklam i pożeraczy czasu. Więc tak, oczywiście ulepszamy wilka, bo trzeba mieć jak najwięcej wilków. Tak, no jakby tworzymy sobie armię wilków. Więc teraz co my tu mamy dalej, co my mamy tu, dalej co my mamy tu. Dobra, tutaj coś gdzieś, tutaj dalej nic w sumie. Tutaj możemy coś odebrać. <gasps> Mamy domek śnieżny! Ja nie mogę, jak ja się dzisiaj drę na tych odcinkach, przecież to jest hit hitów. Dobra, co my tu dalej mamy? Dobra, mamy jajko do odebrania. Odbieramy jajko. Aha, no możemy nie odbierać jajka, ale możemy je pogłaskać, żeby przyspieszyć. Dobra, przyspieszamy wzrost jajka, które nie jest jabłkiem. I już chyba więcej się tak nie pomylę, że jajko jabłko. Mam nadzieję, że się tak nie stanie. Dobra, co my tutaj mamy? Tak, chyba, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, spoko. Ok. Tu w ogóle odblokowałam wyspę, to zaraz wam pokażę tą Foggy Island. Witam was, moi widzowie, kolejny raz, bo musiałam znowu obejrzeć reklamę, żeby odebrać rzeczy tokenowe. Ale co mi się tu jeszcze wyświetla? No przecież ja tutaj wszystko mam. To ja nie wiem, co mi się tu wyświetla, ja jestem fochnięta. Tak się nie robi. Proszę państwa, tak się nie robi. Się tak nie robi. I tyle. Dobra, mamy już jajko do odebrania. Co będzie w jajku? Błagam, niech to będzie jakiś ptak. Kryształy. Ja nie chcę kryształów, ja chcę ptaka. Tutaj można ptaki wykluwać z tych jajek. Nie wiem, czy oglądaliście poprzedni odcinek. Więc nie wiem, ale można. Można tutaj robić rzeczy. W ogóle pokażę wam coś ciekawego. Zaraz, gdzie tutaj były? O, tu są delfiny. Mam przyjaciół delfinów. Zrobiłam misję i mam delfiny. Więc bardzo super jest. Teraz pokażę wam Foggy Island. Nie wiem, co się stało, ale nie mogę. Nie mogę tam wejść. Trzeba jeszcze raz spróbować, moi widzowie, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Mi się w ogóle gra cała zlagowała, ja nie mogłam tam wejść. A teraz już mogę, widzicie? Ja nie mogę. Dobra, jak na razie mam tutaj jednego żurawia, bo nie chciałam tu dosłownie nic a nic robić, z racji, że sorry, ale po prostu nie.
Nie będę tutaj nic takiego robić ze względu na fakt, że ja po prostu nie chcę. Bo po co? Poza odcinkami to nie fajnie, tak to poza odcinkami tak źle, to ja tak nie robię. Takie rzeczy są niefajne. Bo wszystko musicie widzieć jako widzowie. Bo tutaj by się przydało, bo potem się pogubicie w akcji. Dobra, kolejnego zwierza mamy. Old World Monkey. Okej. Old World, czyli jakby też jakby europejska małpa? Bo jakby stary świat to jest Europa. Chyba tak. Ej, czy tutaj też będą europejskie zwierzęta? Ej, ja jestem zaciekawiona. Co tutaj będzie? Tak! Tutaj będą też europejskie! To co w tamtym... Co? To co w takim razie było tam? Co jest? Ja teraz jestem I'm in shock, naprawdę. <clears throat> Jestem serio w szoku. Tutaj nie da się nic dokupić. Chyba nie. No i ja się kręcę. Ej, jaka beka. Ja nie wiem, co jest? Tiger Chill. Matko. Bambu. No mogę mieć bambusy. Ale słodziutko. Mogę mieć bambusy. O, what? Biały tygrys. Biały tygrys. Ja jestem w niebie grając w tą grę. Ja mogę mieć tu białego tygrysa. Ale na razie wracamy do naszej podstawowej pięknej willi. To nie jest willa. To jest wyspa. Miałem nadzieję, że na tym odcinku już się nie będę przejęzyczać, ale chyba to nie jest mi dane zwyczajnie. Dobra, to trochę tutaj... Co się stało? Mogę ulepszyć. <gasps> Mogę mieć jajka! <coughs> Ja to wytnę. Ja to wytnę. To nawet nie było celowe. Czy coś tu możemy jeszcze ulepszyć? Nie, ale możemy zrobić zdjęcia. Cieszy mnie to, że możemy zrobić zdjęcia. A nie, bo to muszę obejrzeć reklamę, a to nieważne. Dobra, my reklam na razie tutaj nie oglądamy z racji, że ja nie chcę wam całego odcinka po prostu pociechać, żeby o, reklama! Tak. To jestem ja po prostu grając w tą grę. Reklamy, no, to jest pół grania w grę, pół reklamy. To jest tak. Rich Tree, okej. Spoko. Dobra. To tutaj mamy to. Ja w ogóle wam na następnym odcinku pokażę to, bo ja już mam nadzieję, że odblokuję to do następnego odcinka i że będzie społdzi. Więc tak, mam nadzieję, że tak się stanie. Nie wiem, jak będzie faktycznie.
Ogólnie odcinek wam się podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wbijajcie na social media, których mi się nie chce wymieniać. Na razie, do widzonka, do zobaczonka. To byłam ja. Bye!